Idzie?
Jesteśmy. Czekamy na jajka.
Jestem. No, teraz jajko musi do nas idzie?
Do nas, no nie, do nich. Chociaż w sumie może mieliby równe szanse.
No to nie, mogliśmy im dać, wiesz.
Ej, gramy, gramy, bo oni już przejmują C.
Mogliśmy...
A, no to dobra, to lecimy. A oni już korzystają z tego.
A ja zostawiłem laser.
No to jak zginiesz, to go ściągniesz. To tam się nikt nie obrazi chyba. Nie będą ci wypominać, wiesz, lasera przez 2 sekundy.
Będą. Uwierz mi, że będą.
<laughs> Ej kurwa, wlazłem w jakieś katakumby, oblazłem dookoła punkt A i chuj. Myślałem, że się da wyjść. No, <laughs> dookoła.
W kanał wpadłeś?
No, w kanał. Idzie tu ktoś.
I bo biegną!
Koliber dostał ode mnie.
Dobra, jestem.
Podnieście, podnieście.
No biegnę, biegnę.
Biegnij, biegnij. Jest, dzięki. Dziękuję. Granat, kurwa.
Na schodach, na schodach, na schodach. Już nie ma na schodach.
Jajo, voip.
Już pomału.
Jajo. O, dostałem od kolibra. Idą od B na alfę. Między budynkami.
No też dostałam od kolibra.
Dostał.
M16. Ej, la. Dostał.
No dzięki.
Marmelka, tak ci mówiłem, nie?
A, nie zdążyłem cię podnieść. Chciałem cię podnieść.
Tak.
A to jest kurwa pulsowanie. O Boże.
No. No właśnie specjalnie tak wybrane jest.
Czesiu mnie ściągnął, oni są na B.
Dobra, spoko, spoko, tylko nie przyciśniesz. O kurwa, plecy mi zrobił.
A ja się odrodziłem na tobie.
A, twoja siostra mi zrobiła.
Green jest na B, na B, na B.
No,
Czeka B.
Długo już gracie?
Czesiu tu teraz pokaże swoją
Stoi, biegnie tu.
Długo już gracie?
klasę.
Cholera.
Kurwa!
Nie.
Koliber.
Czesiu pokaże
Chciałem cię
Od pół do
swoją klasę tutaj.
podnieść, nie mogłem cię podnieść.
12 chyba? No przecież mówię, że mnie nie można podnieść, no.
Troszkę najebany jest, nie?
Czemu?
Nie wiem.
Za ciężka jesteś ten.
<laughs>
<laughs> Jaka szczerość.
Dobre.
Czas uruchomić bieżnię, jo?
No, dokładnie. Dobra, ty, bo my się tak znowu śmiejemy i za chwilę będzie znowu płacz, kurwa.
Dobra, cicho, bo jesteśmy na live'ie.
Pierdol dostaje od Aguny.
Ściągnąłeś ten laser, Jaro?
Tak, ściągnąłem.
Ej, tu ktoś jest.
Go, go.
Lady.
Dostałem od frika, kurde.
Aga dostała. Wstawaj. Nie wiem, gdzie on jest.
Thanks. Widzisz? Jestem jednak podnaszalna.
Poleciał na punkt.
Czasami.
Biegnie, niech już ktoś biegnie na A.
Ja biegnę na C.
Ja biegnę na A, bo...
Ja też.
Nie wiem czemu. <laughs> Bo biegnę. Oni są na C.
No biją, Marmela na razie bije ich.
No.
Tak, pociągnęłam trzech. Uważaj, uciekam, bo tu będą!
Ładnie, ładnie, ładnie.
Ktoś się odrodził.
Kurwa mać, nie umiem pulsować.
<laughs>
Siema Tomcio, siema, siema.
<laughs> O, to było terrible.
Ja to cały czas nagrywam, wiecie o tym?
No ja tak samo.
Chyba będzie miał z 5 giga już, ale...
Znaczy, ja na Twitcha mam, ja z Twitcha pobieram potem.
A ja na Twitchu, ale ja sobie lepszą jakość robię.
Ja nagrywam. Aha, a będzie tam też nas słychać z ten?
Jeszcze do nagrywarki. Tak, tak.
Ale nie, jak tylko na VoIP jesteśmy, a jak na imprezie nie.
Na imprezie nie słychać, na VoIPie tak.
Skąd to?
Dostał, friku.
Dostał asysta zaliczona jako zabicie, pięknie.
Tu już ktoś będzie czekał, bo już poszła informacja. Idą na B, idą na B. <laughs> Jaro, idę... Albo Jajo, może idźcie z Jarkiem tam naprzeciw.
Na B. Idę, dobra, no na...
Oni tam patrzą już.
<clears throat> Ty, po prawej!
Kurwa, koliber leży, no.
O!
Dostał.
Kolibra ściągnęłam, ale Gugu mnie dobiła.
Aj.
Dobra, na mnie, na mnie, szybko.
Na górze, na balkonie.
Ło. Ja już nie żyję, no to... Dobra, jestem.
Ach, kurwa, nienawidzę tych kurwa serii.
Jeszcze jest tam. Aga dostała.
Ej, to ktoś tam jest, dostałem od Kolibra.
Uuu, Green z tyłu. Green, podnosi.
No ja dostałem już niestety.
Kurwa, zabiłem kolibra, a Green zabił mnie.
A ja zabiłem Czesia i Kolibra.
No i ładnie.
<laughs> Nie, Jaga tu była.
O kurwa, freak nas. Freak, freak, freak w rogu.
No nie, no nie lubię, nienawidzę tych broni, kurwa, <laughs> co mają Berta. Nie umiem tym grać.
Pulsować tam
Ciężko się gra.
Ciężko, ciężko, bo się blokuje ten spust.
Nie, bo trzeba pamiętać, żeby pulsować, nie?
No, no, no. Tak.
Kurwa, koliber.
Aj, kurwa.
A!
Green.
Odrodziłam się na swoich trupach.
Strzał za strzał z Kolibrem.
Dzięki.
Podnoszą się, podnoszą się tu.
Ej, uciekał mi trupek.
O, już nie. Podnieście, a ja... <laughs> Nie. O.
Kurwa, przez jebane drewniane te dostałem.
Na B, z B będą iść, zaznaczyłem.
Nie no, z góry i z dołu dostawałem od Agi. Aga dostanie zaraz, wybuchnie koło niej beczka. A nie, nie, przeżyła to. To było dziwne. Powinna zginąć. Dobra. Kto to? Marmel.
Kogoś tam obiłam, jak biegł z B. Jest zaznaczony.
Uważaj, uważaj, będzie wychodził.
Ja pierdolę, ale pierdol.
Kurwa. Koliber mi plecy zrobił.
Marmelka, będzie ktoś tu wchodził do budynku do mnie.
Trochę tego kogoś obiłam.
Dobra, dostał. Czesiu dostał. Dobra, dzięki. Alfę biorą. Przyjdą na B zaraz.
Już na C.
Na górze jest kurwa freak w budynku. Dostałem. Na górze z budynku odrodzili się na nim.
Zaznaczyłem go, zaznaczyłem go.
O Jezu, a się przestraszyłam, ja pierdzielę.
4 życia mu zostało, ja pierdolę.
Nie wierzę. <laughs>
Kurwa, ale znowu twoja siostra, kurwa, ja pierdolę.
No, a ja się właśnie jej przestraszyłam, wiesz?
Kurwa, no bez jaj. Asysta zaliczona jako zabicie.
Czy jest u góry?
No, na balkonie.
Ja idę na alfę. Trzeba coś poprzejmować, ludziska.
A, <laughs> fuck. O.
To jest.
Dzięki, dzięki.
Nie podniesie?
Jeszcze jakbyś tak czasem rzucił apteczkę, jak podniesiesz.
Ale to ja muszę uciekać, bo ja nie wiem, gdzie oni są.
To jest inny wyjdzie.
O kurwa, z alfy idą. Czesiu jest na alfie. Patrzy w stronę B. Idą na B. Czesiu idzie na B. Z koło budynku.
Kogoś...
Dostał, koliber. Kurwa, freaku, plecy.
Jest nas tak mało, a jest taka zadyma, że
No.
No nie.
masakra, co nie?
Mhm. On się tu podnosi, kurwa.
No, no, jeszcze Green jest w środku, podnosi frika.
Przejąłem C.
Wrzućcie tam granat.
Czekaj, ja jestem na górze już, ja już fakam to.
Fuck up.
Ja się boję, kurwa, normalnie.
Dobra, Koliber dostał.
Dobra, asysta. No, asystę mam za niego.
Podnosi się tu ktoś.
Kto wybierał?
Ej, w oknie, w oknie, w oknie.
Ej, kto wybierał broń? Kto wybierał broń?
Każdy się zgodził.
Pewnie ktoś, kto grał zawsze.
A nie wiem, nie pamiętam. O fuck!
Kurczę, na C, ja miałem się na jajo odrodzić.
Kurwa, stoją z daleka i walą.
Jajo, przejmij tą alfę.
O!
A nie, ty jesteś tu, ja myślałem, że ty dalej jesteś. Charlie przejmują.
Na B chyba są, mi się wydaje.
Charlie też biorą.
Pierdolę.
To ile ich jest, że oni są wszędzie?
Dostał. Aga, Aga.
Ej, beczki, uważajcie na beczki.
Plecy ktoś mi robi. Kurwa. No dostałem właśnie z beczek. Ktoś mi robił plecy. Dostałem. Znowu wybuchł.
<laughs> O Jezus, sorry. Dwa razy dostać z beczki.
Na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
Kurwa, friku.
O, nie wiem, na kim ja się odrodziłam.
Dostał Czesiu.
Asysta, jest tam dalej.
Kurde, ja nie umiem z tego strzelać.
Dobrze jest. A nas jest porówno? Porówno jesteśmy, a tak jakaś kurna zadyma straszna.
Dawaj. Zadyma straszna, to co to... Teraz bierzemy jakieś kurwa te.
Kurwa.
Co? Co ty chcesz wziąć?
Ja ją chciałem cię podnieść.
Tu! Ktoś z budynku!
Spoko, spoko.
Lady Aga dostała, dobra. Bierzemy później jakieś te machine guny, kurwa. Żeby to miało odrzut, jak leci ktoś tu, kurwa, koliber skoczył mi na plecy.
Ta, oj, plecy.
Och!
A, koliber z góry. Ile zostało tiketów? 30 tiketów różnicy jest. Jeszcze mamy szansę.
Wreszcie kogoś zabiłem, ej.
Kurwa, freak. <laughs> Freak jak się przewrócił, kurwa. Jakiego miał pecha. Że, o, wiedziałem, że to pewnie marmelka, tak? No kurwa, jakby nie.
To podnosić? No podniosłam, ale oni są, idą
Aha.
Plecy wam robią, plecy
No, od
w C.
wam robią.
tyłu, uważajcie, od tyłu. Idą już, kurwa, na B.
Tak.
Kurwa, co ja zrobiłem? Ja zabiłem Agę 5 razy.
Ej, spust mi się na tym kurestwie blokuje, no bez kitu. Aj, dostałem od Agi.
Kurwa. Wstałeś? Ktoś plecy walił.
O Jezu, koliber leży.
Dostał, dostał, dostał.
Aj, dostałem od Czesia, tam jest jeszcze dwóch za kontenerami, tu gdzie ja leżę.
Wstajesz, marmela.
Dzięki, ale ktoś tu jest. O fuck, dużo ich jest.
O, ja obrał najlepszą drogę, przejmować
Kurwa, Aga.
Granat mnie dopadł.
punkty.
No a jak lubisz Battlefielda, to ci się opłaca, nie? Bo tak jak na mapę masz kupować takie pierdoły, pewnie ci się opłaca. Lepiej kupić premium. Sorry, że ja tak za późno mówię, ale ja nie patrzę na czat teraz, bo mordujemy.
Aga dostała.
Asysta.
Nie, bez kitu, ja pierdolę, 3% ma Czesiu. O, ładnie, Jaro ich pociągnął.
Zdjąłem dwóch.
To podnieś, tam już nikogo nie ma, dzięki. Ktoś się podniósł. Jest tam jeszcze ktoś?
Jak jest? Jak tam był koliber biegł, hop.
Jak ty ich wyciąłeś wszystkich tam.
Kurwa, nie ma. Nie, trzech wycięłem plus kolibra teraz bieg. Wszystko nasze.
Trzech plus kolibra. <laughs>
No to wszystkich.
Zamiast powiedzieć czterech wyciąłem, to trzech wyciąłem i kolibra.
No ale to dopiero...
Na co są?
Ty mówisz podnoś, a koliber bieg. O, góra.
Dostałem od Czesia, no nie wierzę, jeszcze tam jest jedna osoba.
Kurwa, odagi dostałem.
A ja na hura wbiegłem i chuj.
Koliber, koliber tu jest, kogoś podniosłam.
Aj, dostałem. Ja chciałem na żółwika, wiesz, się przyczołgać tam do nich, ale nie udało
Twojej siostry dostałem, kurwa.
Aha.
się.
<laughs>
Strzela ktoś do mnie.
Już nie.
Już nie strzela.
O kurwa.
W budynku gdzieś tam.
Strzela, kurwa. Koliber, kurwa. Czesiem biegną koło mojego ciała. Biegną na C.
Dobra.
Cofnął się tu.
Podniosę, potem pójdę walczyć.
Nie, pomóżcie mi tu, kurwa, nie zostawiajcie mnie.
O nie! Green mnie dopadł. Biegnie tam, gdzie te wtedy leżałeś.
Kurwa, koliber.
Green do was biegnie.
Ja do mnie już nie ma.
A tu jest za dużo i kurwa, mam. Agę dopadłem.
No za dużo, no.
Kontratak, nie! <laughs> O ja pierd...
Fuck, ja cię kręcę.
Kontratak zrobił.
A ja go jeszcze nie dobiłam.
Szybko na mnie, szybko na mnie.
Masz.
Dziękuję. Na C są.
Ciebie podniosłem?
No?
No wiem, właśnie dawaj, dawaj. Tutaj granata tam od razu.
Idą na alfę, idą w stronę alfy.
Oni jeszcze tu są.
Kurwa, Aga. Aga mnie ściągła. <clears throat>
Ja ją ściągnąłem.
Mogę z krótkiej? Właśnie, mogę z krótkiej strzelać, czy nie?
Tak, tak.
Może z krótkiej, może granaty, tylko...
Tak, tak.
Biegnie tu.
Ej, dostałem, friku, tam jest dwóch.
Kurwa, dostałem. Freak.
O. I na B jeden poszedł.
Odrodziła.
A, już tutaj.
Dwie bazy, zajebiście.
Ej, wygrywamy to znowu.
O.
A jak mogło być inaczej, nie? <laughs>
Kurwa.
Alfa, alfa, alfa.
Alfę? Chcesz biec?
Mhm. Tam będzie jedna osoba albo dwie.
Kurwa, Aga mnie dopadła.
Kurwa, ale flet. Ja pierdolę.
Ty, teraz musimy szybko to przejmować, bo...
Charlie, kurde. Ja się wrócę na to Ej, tutaj koło mnie, koło mnie!
No tu nad nami, nad nami, nad nami.
Nie ma.
Dostał, dostał od kogoś.
Kurwa. Green.
Marmelka.
Green, kurwa.
Dobra, dobra.
Dzięki.
Granat jakiś tu przyleciał.
Ja rzuciłem, biegnij na C.
Jezus Mario. Nie, mi się blokuje ten kurwa spust. Nie umiem z tego strzelać. Za chuja nie umiem z tego strzelać.
Ale patrz, ale walka jest dość wyrównana, bo
Wszyscy tam idą. Oni grupą idą.
No.
No.
Chwilę oni mieli przewagę,
raz wygrywamy,
Jak chce się na tym...
chwilę my mamy przewagę.
raz przegrywamy.
Chodźcie na alfę, bo...
Dobra, biegniemy na Charlie, nie?
Może rozdzielmy się.
Na Charlie!
Niech ktoś się wróci na A. To my zdążymy przejąć to C.
No my bierzemy C.
Biegnie ktoś tu na C, biegnie ktoś tu.
A, mhm. Ktoś, kto umie strzelać, trzeba było powiedzieć, bo ja dostałem już.
Dobra, mam.
<laughs>
A gdzie byłeś?
Czesiu, no.
<laughs>
<laughs> Czesiu pobiegł na alfę. Znaczy na B. Ja idę tego Czesia muszę położyć, bo kurwa nie wytrzymam.
Jak na, dajcie się.
Rzucaj tam granat.
Marmelką lecę na pewno, no.
No friku mnie dopadł, 8% mu zostało.
Pobiegnie, Marmelka!
Nie wierzę w to, kurwa.
O, uważaj, uważaj, dobitkę zrobiłem. 7% miałem, no.
Plecy, kurwa, koliber.
Dzięki.
6 razy friku mnie zabił tutaj. Ja pierdolę.
Oj, przegrywamy już teraz.
No, musielibyśmy teraz się rozdzielić i brać, kurwa, każdy po jednym punkcie.
Chłopaki.
Tu był koliber, uważaj. Oni będą
To oni tak zrobili.
Się.
pilnować tego teraz. Idzie. Dostał, skurwiel kamper.
Nie no, Aga.
Dobra, ja biegnę z jajem na B, biegnijcie na A.
Mm. Idą na alfę, idą na alfę, idą na alfę.
Ja jestem na C.
Oni też idą na alfę.
Ale alfa jest nasza.
Ja jestem na C.
No oni idą na alfę.
Ale idźcie tam, bo oni tam pójdą.
Oni idą na alfę. I widzę, że idą.
Nie od...
Bo mnie zabijali.
Są na Alfie. Dobra, my i też już idziemy na Alfę.
Do Alfy. Od Alfy będą. Od Alfy będą szli. No, dobrze mówisz. Od Alfy będą szli. Wszyscy. O, ja pierdolę, czerwono.
Aga mnie dopadła.
<laughs> Dostała. Nie, to nie Aga była.
Jeszcze jeden.
Koliber. Friku mnie zabił. Kurwa. Dzięki.
Dobra, ale oni tu są.
Ej! Ej, no właśnie czuję.
My się też musimy, wiecie co, więcej podnosić. Ja sobie muszę sobie zmienić na to, żeby szybciej podnosić, żeby więcej procent dać życia.
Dostali, dostali, dostali. Dobra, Freak dostał, Freak dostał. Szybko, szybko musimy cele. Nasze cele są.
Mamy to wszystko.
Wszystkie.
Czekamy, gdzie się odrodzą.
No. Idą,
Jest tu
A tu jest.
idą.
ktoś?
Asysta, Aga. O, dostałem, tam jeszcze ktoś był.
Dwóch się odrodziło. Jest tu jeszcze ktoś. Freak jeszcze został.
Czesiu, Czesiu jeszcze jest.
Nie, nie wiem kto został. Green.
<laughs> Podnoszą się, podnoszą
Jest tu niedaleko. Podnosi,
Uważaj, uważaj, nie biegnij tam,
się.
podnosi.
jajo.
Kurwa, przeładowała mi broń. Ja pierdolę. Orka.
Ja na ślepo już
Wow.
Kurwa, gen mnie wyjeba.
kurwa strzelałem. A on w te beczki Czesiu strzelił chyba.
Rzucił granat koło tych beczek.
Ej, rozdzielmy się może, co?
Tylko C.
Na B, na B, na B ktoś ze mną.
No to dobra, no ja biegnę na C. Ja na C z jajem biegnę.
Na C idę.
Cholera, oni mają 3 punkty. Jo.
No damy radę. My mamy 90 punktów. Biegnijcie na ten punkt.
Dobra, to ja biegnę na A.
Dobra, na A idziemy, dobra? Chodź.
Mhm.
C, A. Patrzę, czy
Idę, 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 idę.
No nie, no Koliber, kurde.
idą na C.
Koliber idzie na
Idą na C.
Kurwa, dostałem.
ten. A gdzieś tam idzie.
I ja też dostałam. Cholera.
80, kurwa.
Ciężko będzie się z tego przebić, jak nie mamy punktów.
No.
Przynajmniej jak zdobędziemy, to nas ten.
Koliber tu gdzieś w tych kontenerach jest. Bo mnie stąd zabił wcześniej.
Dobra, ja idę na C, nie wiem, czy tam się kurwa C.
Ja jestem na C.
Ja idę w stronę Alfy.
C, uważaj, pomału.
Koliber jest koło B.
No mówiłem, że on tu jest, kurwa, dostałem też.
I dalej to będzie krążył, krążył, krążył.
No w kontenerze, już wiemy gdzie siedzi.
Czekaj, do kontenera wbieg.
Już wiemy gdzie siedzi.
Do niebieskiego kontenera. Oj, Green mnie dopadł z tyłu.
Dostał.
Jezu, dostałem.
<laughs> Teraz już tak.
Aga dostała.
Tam jeszcze koliber wyleci.
Bierzcie to A. Kurwa. Green mnie dopadł. Nie, przegramy to. Nie zdamy rady zrobić, kurwa, tylu punktów. W sumie my mamy dwa, kurwa.
Na mnie, na mnie, Jaro, na mnie, Jaro.
Ja jestem. Dobra, nasze. Szybko C.
C, no. Żeby za nim, na plecach ich być.
Oni na Alfę biegną, na Alfę biegną.
Uważajcie, może być pułapka, no i na alfę biegną, no. To idź na alfę.
Czesiu dostał?
Triku też został i tam jeszcze ktoś jest.
Bierz to C.
Tak, dostałem, koliber, pobiegł na Alfę, pobiegł na Alfę, koliber.
Dobra, przejmujcie.
Jeden, sam. Podnosi się tam ktoś.
Cholera, Gugu mnie dopadła. I podnosi.
Dostał ode mnie z granata, ale jeszcze żyje.
Kurwa, Aga mnie dopadła.
Też?
Ale mamy wygraną na razie, bo oni się biją.
<laughs>
Mamy.
Dostał. Dostał, freak.
O, ale fuks, kurwa, ktoś go
Ładnie.
Ja.
dojebał.
On na B pójdą, na B pójdą, na pewno na B pójdą.
Dzięki, dzięki.
Dobra, Jaro, idź na A, my idziemy na B.
Dobra, cisnę na A, bo ja...
Marmelka, ja idę pierwszy, ty ich będziesz wykańczać. <laughs> Koliber dostał. A, jeszcze tu jest Aga.
Nie, byli się zmieni.
Aga jest na fladze.
Uważaj, gościu jest!
Kurwa, freak wszedł. Jest obity, kurwa.
Grina zajebałem, ale kurwa.
Dzięki. Mówiłem, że to zadziała, Marmelka?
Teraz musimy iść na atak.
<laughs> I na alfę, na alfę, na alfę, na alfę. Tak. Ej, którędy ja tu idę?
Kurwa, dostałem koliber jest tutaj na tym.
Ale ja pierdolę. Tak samo mnie zarżnął, kurwa. To odrodziłem się na tobie.
Gdzie on jest? A tu, kurde, ja go szukałem.
Ale on to zawsze gdzieś tam z tyłu, z boczku, nie? Z boczku, z boczku?
No i zawsze ten.
Boczek, nie? Boczek.
Szybko, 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 bo kurwa będzie znowu LOL. Bo jest 26 na 45.
Boczuszek z niego.
Niech ktoś biegnie na C.
Dobra,
Ja biegnę na C.
To ja biegnę, ja też na C.
biegniemy na C, na C. Oni są na B.
Ja też biegnę. Też biegnę na C.
Dostała jedna osoba tutaj była.
A, nie.
Jeszcze ktoś się tu drze. Nie.
Koliber dostał.
To było tylko złudzenie.
Dobra, ja biegnę na B.
Sorry Dawid, musiałem cię kiknąć, bo my się tu bawimy między sobą.
Ja też na B. O, Mario, plecy. Idzie od A do B. Do C. Sorry, kurwa.
Ktoś mnie tu goni.
Ja jestem na B.
Aj! Aga.
Szybko, szybko na mnie jak ktoś. 22, szybko. Nie bijemy to.
Cholera, nie podniosłam was tutaj, tak spieprzyłam, że masakra.
Ej! Alfa, alfa. Dostał! Koliber. Przejmujemy, przejmujemy, przejmujemy. Jeszcze mamy szansę, jeszcze mamy szansę.
10 punktów, kurwa.
Ale spina.
Sprawdzajcie kontenery, bo oni się lubią kampić.
Oni na C są.
Oj, ktoś za mną biegnie.
Granat, granat.
Granat, granat. Plecy. Aj, między kontenerami na alfie.
Shit.
Dostał, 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 koliber.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Kurwa.
No właśnie.
Dostałem, mogłeś mi powiedzieć, że między kontenerami.
Gugo z C biegnie.
No mówiłem!
Kurwa.
Aga jest na C, na C Aga biegnie.
C?
<clears throat> Kto wygra?
Biegnę za nim.
Na bank biegnie na C. Jest.
Jest tam, jest. Ładnie.
Agę zajebałem, no.
Dobra, nasze. Wjebali to, kurwa, znowu.
No jeszcze nie mów, nie mów.
Jeszcze nie mów chłop, no.
Nie ciesz się, nie ciesz się. Jeszcze się kurwa nie ciesz.
No nie ma szans, żeby to wygrali.
Dobra, Jaro,
<clears throat>
O, uwierz mi.
przejmuj, chodźcie na B, chodźcie na B.
Dobra, ja przejmuję alfę, no.
Jak na.
Idę, idę, idę.
Czemu nie przyjmuję na to? A, bo już przyjęte.
Jest! Ale
Jest.
Koniec.
kurwa, ale zawzięta walka była.
Nie, kurwa, dziękuję.
Piękne to było.
Ja.